Rzeczpospolita Babska. Moim gościem jest dzisiaj Elżbieta Brzozowska, dyrektor zarządzająca agencji Expert P R, ale także wiceprezes Fundacji Koalicja dla Wcześniaka. Witam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry, bardzo dziękuję za zaproszenie.
Jesteśmy na ty, bo znamy się od wielu lat, ale nie wszystko wiem o tobie i wydaje mi się, że w ramach takiego podcastu jak Rzeczpospolita Babska, to może zacznijmy od twojej firmy, którą zarządzasz, no bo to jest w stu procentach Rzeczpospolita Babska.
Tak, firma jest kobieca, działa już jedenaście lat, zajmujemy się P R-em i public affairs w obszarze zdrowia, to jest nasza wąska specjalizacja. I to jest także pasja, naszą, zdrowie zawsze było moją pasją i myślę, że dziewczyny, które współpracują w Expert P R i moja partnerka Ewa Matusiak, która od kilku lat razem ze mną prowadzi firmę, właśnie to są osoby, dla których zdrowie, temat poprawy dostępu też do i polepszania systemu ochrony zdrowia jest bardzo ważnym tematem, jest naszą pasją, a dzięki temu nasze zaangażowanie w te tematy jest przeogromne. To nie jest tak, że to jest jeden z wielu tematów, wszystko jedno, czy dzisiaj się zajmuję zdrowiem, a za chwilę, nie wiem, oponami albo książkami, tylko rzeczywiście od jedenastu lat temat zdrowia jest najważniejszy.
Mhm. Jest najważniejszy. No ale zaczęło się od ciebie, bo pisałaś kiedyś, że twoim marzeniem było zawsze być lekarzem i dziennikarzem, czyli połączyć taki bardzo ważny zawód, praktyczny, ale też taki, który zakłada otwarcie na innych ludzi, no z dziennikarstwem, czyli umiejętnością pewnej syntezy. To spełniły się te marzenia w jakimś sensie, prawda?
W jakimś stopniu, <laughs> w jakimś stopniu tak, bo myślę, że zarówno to, co robiłam, zanim założyłam firmę, czyli pracowałam w korporacji farmaceutycznej w obszarze komunikacji, pozwalało mi mieć zarówno kontakt z ekspertami medycznymi, od nich się wiele uczyć, z organizacjami pacjentów, z dziennikarzami, dla których przygotowywałam materiały prasowe, konferencje. No i później przez jedenaście lat, kiedy już działałam i działam jako agencja Public Relations, to cały czas tematy związane ze zdrowiem z różnych stron pokazywane światu i środowiskom też przeróżnym, bo zarówno dziennikarskiemu, jak i pacjenckiemu, decydentom pewne rzeczy poka- staramy się też pokazywać, ale też współpracujemy z towarzystwami naukowymi, szkolimy na temat komunikacji między lekarzami a pacjentami, czy między dziennikarzami a lekarzami. Myślę, że to, to rzeczywiście w jakimś stopniu spełnia to moje marzenie trochę o byciu blisko medycyny, tak?
Mhm.
Byciu, byciu blisko ludzi, bo myślę, że z moją wrażliwością, no to właśnie o to mi chodziło w tym marzeniu o byciu lekarzem, żeby być wsparciem, a często jest tak, że kiedy prowadzimy takie długofalowe kampanie skierowane do kobiet chorych onkologicznie, to te kobiety później do mnie dzwonią i ja poświęcam dużo czasu na to, żeby z nimi rozmawiać i pokazywać jakieś możliwości działania, czy daję wsparcie.
Mhm. Mhm.
A ponieważ moje wykształcenie też na to mi pozwala, bo też troszkę mam pojęcie o pomocy terapeutycznej, no to w jakiś sposób rzeczywiście łączę.
Mhm. Pomagasz.
A z kolei marzenie o dziennikarstwie, no to właśnie było marzenie o tym, żeby uczyć się i przekazywać dalej najświeższe wiadomości.
Mhm. Swoją wiedzę.
I właśnie zawsze czytałam miesięcznik Zdrowie, to było przez całą szkołę, uwielbiałam po prostu tematy związane z medycyną.
Mhm. Mhm.
No i tak w życiu, pamiętam swoją rozmowę rekrutacyjną, kiedy młodziutka jeszcze na studiach rozmawiałam na temat pracy w public relations właśnie w firmie farmaceutycznej i powiedziałam o tym, że dla mnie P R jest takim połączeniem medycyny, dziennikarstwa, psychologii, komunikacji.
Połączeniem. Mhm.
Bardzo się cieszę, że całe swoje zawodowe życie mogę to robić.
No ale tobie się udała taka rzecz zupełnie niezwykła, bo jednak rynek biznesowy, no to jest dosyć drapieżny rynek. Trzeba umieć się poruszać, trzeba też y, działać w warunkach konkurencji, y, trzeba zdobywać fundusze, no robić wiele takich rzeczy, które wymagają dużej odporności. Y, a tobie się to udaje robić i wszyscy cię lubią. <laughs> Jak to jest możliwe?
Nie wiem, czy wszyscy mnie lubią, to bardzo miłe. Myślę, że to, co robimy i jak robimy, powoduje to, że przyciągamy ludzi, którzy nas potrzebują do tego, żeby pewne idee zrealizować. Też z pewnością to nasze środowisko osób, które działają w obszarze zdrowia, jest dość zamkniętym środowiskiem, prawda?
Specyficzne też. Mhm.
I w związku z tym, jeżeli coś robimy dobrze, to o tym wieść się niesie, ale pewnie gdybyśmy zrobiły coś źle, to o tym równie szybko rozprzestrzeniłaby się informacja w tak zamkniętym środowisku.
Źle.
Myślę, że bardzo istotne są relacje, no bo właśnie public relations jest o relacjach <laughs> i chyba, mówiąc kolokwialnie, jak to młodzież mówi, umiemy w relacje.
To racja. Mhm. Ale powiedz mi, co według ciebie jest taką największą przeszkodą w Polsce dla kobiet, żeby mogły realizować swoje pasje? Jak tak obserwujesz?
Znaczy, jeżeli myślimy o tym rynku związanym z komunikacją, pracą w korporacjach farmaceutycznych, to większość pracowników bardzo, w wielu firmach to są kobiety.
Mhm.
Problem, problemem jest szklany sufit, o którym mówimy od lat.
Mhm.
Są firmy, które wręcz mają taką politykę, żeby jednak stukać w ten sufit i, że, i już z przyjemnością obserwuję fantastyczne liderki, które są bardzo wysoko, mają wysokie pozycje, zarówno takie funkcje europejskie, globalne, są G M-kami.
Mhm. Mhm.
I myślę, że to na przestrzeni lat zmieniło się bardzo, bo te pierwsze lata, które ja pamiętam ze swojego życia zawodowego, no to menedżerami byli mężczyźni, a większość pracowniczek to były kobiety.
Mhm. Prawie nie było kobiet. Tak, tylko.
Dziś z przyjemnością patrzę na to, że w zarządach wielu firm są kobiety, które fantastycznie potrafią połączyć funkcje komunikacyjne z zarządczymi i są prawdziwymi liderkami.
Mhm. Ale też potrafią łączyć takie funkcje rodzinne, prawda? Są matkami, są żonami. Ty jesteś też przykładem osoby, która no, bez względu na to, że oczekiwałaś kolejnych dzieci, <laughs> bo jest ich kilkoro, no to pracowałaś cały czas i to w sposób niezwykle taki efektywny.
Tak, ja jestem mamą czwórki dzieci i cały czas pracowałam i te momenty, kiedy zajmowałam się dziećmi, były, no to różnie w zależności od tego, <laughs> które dziecko się rodziło, ale najdłużej byłam z pierwszym dzieckiem, bo, bo, bo byłam przez cały rok i myślę, że to jest bardzo ważne, żeby pracodawca w mądry sposób potrafił zatrzymać też przy sobie kobietę, która ma dzieci.
Mhm. Mhm.
Bo ja myślę, że nie ma to jak mamadżer.
Mhm.
Matka, która, znaczy kobieta, która ogarnia dzieci, która organizuje tak życie, żeby nie zawalić w pracy, a jednocześnie w, też no, opiekować się odpowiednio, czy zorganizować opiekę nad dziećmi, jest bardzo wartościowym pracownikiem.
Mhm.
Ja się zawsze bardzo cieszyłam, kiedy rodziły się nasze agencyjne dzieci i mamy ich kilkoro.
Mhm.
I bardzo dla mnie było ważne to, żeby dziewczyny, które urodziły, wracały do nas, bo uważam, że ta lojalność mamy pracownika przekłada się na efektywność w pracy, na naszą wiarygodność wobec klientów również.
Mhm.
Natomiast ogromna jest rola pracodawcy. I ja miałam ogromny komfort, kiedy pracowałam w korporacji, kiedy nasz szef powiedział do mnie, i nigdy nie zapomnę tych słów i jestem do dziś wdzięczna, choć te słowa padły ponad dwadzieścia lat temu, Kiedy zapytał pan dyrektor, kiedy zamierzam wrócić, ja taka przestraszona mówię, jak najszybciej, jak tylko urodzę, to w zasadzie już od razu będę wracać.
Mhm.
On tak na mnie popatrzył i mówi, Ela, rok to jest niezbędne minimum dla dziecka.
Mhm.
I to poczucie, że ja nie muszę się bać, czy ja po roku wrócę, czy nie wrócę, było wspaniałe.
Masz poczucie bezpieczeństwa.
Też miałam cudowną szefową i myślę, że to, ile ona mnie nauczyła i jaką była osobą i jak, jakie też mi dała poczucie tego, że ja mam dokąd wracać, to jest te, też coś, czego nauczyła mnie na dalsze moje zawodowe życie i mój stosunek do kobiet, które realizują się jako mamy.
Mhm. Mhm.
Dla mnie nie ma znaczenia, czy coś będzie zrobione w godzinach pracy, czy będzie zrobione w, w innym momencie.
Mhm.
Dziś praca zdalna pozwala na to, żeby zaprowadzić dziecko do szkoły, pojechać do ortodonty, zrobić to, co trzeba, tak żeby klient był zadowolony, a jednocześnie dziecko zaopiekowane.
I zrobić to, co trzeba też w pracy. Tak jak mówiłaś, no, szklany sufit, udaje się już pokonywać te bariery, jeśli chodzi o awans zawodowy kobiet. I chyba też zmienia się to, o czym teraz powiedziałaś, to podejście pracodawcy do, do kobiety pracownika i do kobiety mamy, która chciałaby kontynuować swoją, swoją pracę i karierę. To są takie dobre zmiany. A powiedz, no, ten obszar zdrowia jest dla ciebie doskonale, jest ci doskonale znany. I teraz znowu tak bardziej generalnie, czy kobiety w Polsce mają dostęp do takiej godnej opieki zdrowotnej, jak, jak to widzisz?
Ja myślę, że tutaj jest szereg aspektów, które w tym bardzo głębokim pytaniu się mieszczą.
Na różnych etapach życia, prawda?
Bo jedna rzecz to jest kwestia dostępu takiego, który zapewnia nasz system opieki zdrowotnej.
Mhm.
I tutaj na pewno, choć w ostatnim czasie też trzeba przyznać, że wiele się poprawiło, to to wciąż są obszary, zarówno jeśli chodzi o profilaktykę, diagnostykę, tutaj pandemia też nie pomogła, jeżeli chodzi o dostęp do specjalistów.
Mhm.
To jest jeden aspekt, ale drugi to jest kwestia świadomości i edukacji.
Właśnie.
I tak obserwując też przez wiele lat działania edukacyjne budujące świadomość, to ja miałam takie przekonanie, że szczególnie firmy innowacyjne, one miały naprawdę poczucie misji i, po, i ogromne budżety też inwestowały w budowanie świadomości i edukację pacjentów.
Mhm.
A bardzo brakowało mi poczucia odpowiedzialności za wyedukowanie społeczeństwa w taki bardziej też systemowy sposób przez państwo, przez Ministerstwo Zdrowia.
Mhm. Mhm. Mhm.
I też to, co zmieniło się w ostatnim czasie, mnie bardzo cieszy, ponieważ rzeczywiście widać różne akcje, których celem jest skrzyknięcie, zawołanie, tak, ludzi do tego, żeby poszli się zaszczepić, żeby kobiety skorzystały z badań mamograficznych czy z cytologii.
Się, się. Mhm. Mhm.
Natomiast myślę, że To jest taka praca u podstaw, która powinna być bardzo wysokim priorytetem dla państwa, bo to jest praca, która musi być powtarzana, bo jeżeli mówimy o określonych badaniach, na przykład wśród kobiet w ciąży, no to kobieta, która dziś jest w ciąży, ten komunikat słyszy, ale ta, która dopiero będzie w ciąży, jest głucha na te komunikaty, więc musimy pewne rzeczy cały czas ponawiać.
Będzie. Mhm.
Szkoda, że jest tak, że o wiele rzeczy trzeba starać się wiele, wiele lat, a z kolei konsekwencje niepodjęcia pewnych decyzji no, wszyscy ponosimy, ponieważ system opieki zdrowotnej ma taki budżet, jaki ma i środki takie, jakie, jakie są.
Mhm. No. Mhm.
I wolałabym na przykład, żeby już przestać debatować o tym, czy szczepienia przeciwko H P V należy, można i jak wprowadzić, bo już wszystkie kraje europejskie je wprowadziły.
No tak, jest mnóstwo dobrych przykładów, można je naśladować tutaj.
Można, już mówi się o eradykacji wręcz, prawda, raka szyjki macicy, a my wciąż się zastanawiamy, yy, choć jest to wpisane w strategię narodowej walki z rakiem yy, onkologiczną, my ciągle się zastanawiamy, kiedy i jak to wprowadzić, więc
To prawda. Mhm. Onkologiczną. Mhm.
szkoda, że zdrowie nie jest wyjęte z tego takiego kotła politycznego, gdzie ścierają się poglądy.
Politycznego. Mhm.
Myślę, że tutaj zupełnie nie chodzi o poglądy. Jest po prostu coś, co jest udowodnione naukowo, że działa. Warto w związku z tym wprowadzać takie zmiany, które przyniosą odpowiedni efekt zdrowotny i też odpowiednie oszczędności w leczeniu. Wprawdzie one będą długofalowe, ale warto zainwestować właśnie w sensowną diagnostykę w sen- i w sensowne badania profilaktyczne i znaleźć bardzo różne źródła dotarcia, bo przecież to też nie jest jeden worek kobiety.
Mhm. No ale będą.
Jesteśmy bardzo różne.
Jasne.
Słuchamy i oglądamy różne media, różne autorytety na nas oddziałują. A czasem mam wrażenie, że pewne działania są bardzo standardowe. Powiesić plakat i dać ogłoszenie w radio i w telewizji.
Mhm.
I to buduje zasięg, ale żeby dotrzeć i przekonać, to trzeba spersonalizować.
Mhm. Trzeba to spersonalizować. Ty osobiście, ale także twoja firma i wiele osób, z którymi współpracowałaś i współpracujesz, często też otwierały nam oczy na nowe takie problemy, o których trzeba mówić, a do tej pory się nie mówiło. Myślę tutaj o wcześniakach i o tym, że no, dzięki tobie też y, powstała fundacja Koalicja dla Wcześniaka i, i właściwie zaczęliśmy dopiero mówić o tym y, i problemie klinicznym, i społecznym, no rodzinnym to oczywiste, no w ogóle wielowymiarowym problemie. Dlaczego podjęłaś się tego tematu?
To nie moja zasługa, tylko pani profesor Marii Katarzyny Borszewskiej-Kornackiej, która przez wiele lat była szefową Polskiego Towarzystwa Neonatologicznego, była przez dwadzieścia pięć lat szefową kliniki neonatologii i intensywnej terapii noworodka na Karowej, była wojewódzkim konsultantem na Mazowsze i doradcą Ministerstwa Zdrowia Ukrainy właśnie w obszarze neonatologii.
Mhm.
Poznałam panią profesor w dwa tysiące dziewiątym roku i wtedy pani profesor Powiedziała o swoim pomyśle stworzenia takiego ruchu ludzi dobrej woli, którym wcześniaki leżą na sercu, i wtedy powstała nieformalna koalicja.
Mhm.
Natomiast sformalizowałyśmy już nasz długotrwały związek i w dwa tysiące dziewiętnastym roku zarejestrowałyśmy Fundację Koalicja dla Wcześniaka.
Racja.
To się zbiegło w krótkim czasie z pandemią i myślę, że bardzo było widać działania koalicji. Dlaczego ważne jest to, żeby pokazywać problemy związane z wcześniakami? Bo w takim odbiorze społecznym wcześniak to jest taki malutki krasnoludek, malutkie, takie samo dziecko jak każde inne, tylko maleńkie.
Mhm.
A to tak nie jest.
Nie jest.
Wcześniak, im wcześniej urodzony, i tutaj rodzice zawsze bardzo chcą, żeby doprowadzić do szczęśliwego końca, tak, żeby dziecko, które rodzi się bardzo wcześnie, wyszło z, przede wszystkim z życiem, z tak trudnego początku, ale ci rodzice i to dziecko potrzebuje bardzo dużo wsparcia, bo wcześniak to nie jest po prostu malutkie dziecko.
Mhm. Mhm.
Wcześniak to jest bardzo dzielny mały człowiek, który rodzi się z wieloma komplikacjami zdrowotnymi, bo jest po prostu niedojrzałym jeszcze noworodkiem i wymaga wsparcia, wymaga poprawy też systemu opieki zdrowotnej, wymaga wielu nakładów, a rodzice potrzebują bardzo dużo wsparcia i potrzebują też pomocy w tym, żeby sami mogli ze sobą, sobie poradzić z traumą porodu przedwczesnego i być dobrym wsparciem dla swojego dziecka.
Mhm. Mhm. Radzić. Mhm.
Stąd nasze działania, one mają kilka kierunków, bo pomagamy przygotowując materiały edukacyjne, które są dostępne zawsze bezpłatnie dla rodziców. To są poradniki psychologiczne, to są bajki terapeutyczne dla dzieci, to są różnego rodzaju materiały edukacyjne, które mówią o bezpieczeństwie w domu po wyjściu wcześniaka już po wypisie, o profilaktyce zdrowotnej, bo to jest bardzo ważny temat, odporność dziecka i profilaktyka związana z wirusami, które są niebezpieczne dla przedwcześnie urodzonych dzieci.
Mhm. Mhm.
Takim naszym dużym sukcesem, wiele lat wydeptywanym, to był dostęp do jedynego, jaki istnieje, programu lekowego dla wcześniaków, ochrona przed wirusem R S i dostęp do immunizacji.
Panem. Mhm.
Tutaj też to było tak, że z początku były bardzo trudne kryteria do spełnienia, bardzo wąsko był ten program dostępny.
Mhm.
Dziś dzieci urodzone przed trzydziestym trzecim tygodniem ciąży mają dostęp do profilaktyki. Liczymy na to, że skrajne wcześniaki będą też miały dostęp w drugim roku życia, bo wtedy też jeszcze ciągle chorują, a chodzi o to, żeby dzieci nie musiały wracać do szpitali, tylko już mogły w domowych warunkach się rozwijać.
Mhm.
Mamy też taką, taki program, taką akcję Zapytaj o wcześniaka, gdzie bezpłatnie specjaliści, psycholodzy, doradcy laktacyjni udzielają wsparcia. Też jest neonatolog, jest neurolog dziecięcy i to się odbywa online, bo właśnie to są te narzędzia, które nam, to są te plusy pandemii, tak, które rozwinęły możliwość konsultacji zdalnej i rodzice z tego bardzo chętnie korzystają.
Mhm. Pomagają bardzo.
Bardzo się cieszę, że udaje nam się zdobywać granty, dzięki którym ten program trwa kolejny rok i teraz jest rozszerzony o mamy ukraińskie, które no niestety rodzą przedwcześnie, również tracą ciążę w wyniku ogromnego stresu i traumy, której doświadczyły przez wojnę.
Mhm. Mhm.
I też dla nich mamy właśnie wsparcie w postaci pomocy terapeutycznej.
No właśnie, wspomniałaś o pomocy dla y, Ukrainek, bo, bo i twoja firma, i fundacja taką pomoc y, bardzo intensywnie y, zaczęła nieść. Powiedz, co robicie, jakie akcje podejmujecie i jakiej potrzeba w tej chwili pomocy.
Fundacja Koalicja dla Wcześniaka prowadzi teraz dwa programy. Jeden to jest wspólny program, który zainicjowała fantastyczna wcześniakowa blogerka Matkowe Love, Kasia Dyńska-Kukulska z Łodzi i skrzyknęła jeszcze nas, więc ramię w ramię trzy organizacje i Matkowe Love. Prowadzimy program Ratujemy ukraińskie wcześniaki. I to robimy wspólnie z Fundacją Neonatus z Krakowa i z Fundacją Tęczowy Kocyk z Namysłowa.
Mhm.
Program polega na tym, że pozyskujemy sprzęt medyczny i środki na zakup sprzętu, przy czym jest to bardzo celowana pomoc, ponieważ pani profesor Kornacka z naszej fundacji, pani prezes naszej fundacji i profesor Lauterbach, który jest prezesem Polskiego Towarzystwa Neonatologicznego i był twórcą Fundacji Neonatus w Krakowie, są w stałym kontakcie z panią profesor z Ukrainy, która tam jest głównym konsultantem w dziedzinie neonatologii, która przygotowała listę niezbędnego sprzętu, który jest potrzebny w dwudziestu sześciu oddziałach neonatologicznych.
Mhm.
Tak mówię z przekąsem, ponieważ niestety organizacja tego sprzętu już trwa dwa tygodnie i z listy dwudziestu sześciu adresów już zniknęły niestety trzy miejsca na skutek działań wojennych.
Na skutek bombardowań.
I to jest taki, powiedziałabym, sprint, to jest przygotowanie na szybko y, tego sprzętu, który jest bardzo potrzebny po to, żeby stworzyć oddzia- dwa oddziały, bo oni teraz muszą mieć swoje oddziały w szpitalach i muszą stworzyć oddziały w, pi- w piwnicach.
Mhm. Mhm. Mhm.
Y, I to, co jest udziałem pielęgniarek i lekarzy aktualnie, to jest na przykład pompowanie ręczne tlenu, żeby zabezpieczyć dziecko, żeby mogło oddychać. No ile można pompować ręcznie na dwie ręce, dwie pompki, żeby zabezpieczyć tlen noworodkom, wcześniakom.
Tak. Rzeczpospolita Babska. Babska.
Zbieramy sprzęt, który wyślemy do y, szpitali. Jeszcze mamy hiper y, sprint, to wtedy, kiedy dzwoni do nas y, lekarz z określonego szpitala i mówi: fajnie, że zbieracie sprzęt, ale na, my nie mamy mleka dla wcześniaków, jeśli go nie będziemy mieć, to ten sprzęt nam się już nie przyda.
Mhm. Przyda.
I to jest coś niebywałego, jak pani profesor w ciągu kilku godzin uruchamia swoje kontakty, które pozwalają dowieść w te niebezpieczne miejsca mleko i mamy potwierdzenie ze szpitala, że mleko dotarło i wcześniaki mogą je otrzymać.
Darmo.
Natomiast przed nami jest maraton, bo zniszczenia są tak duże, że trzeba będzie odbudować oddziały neonatologiczne.
Mhm. Budować.
I mamy świadomość, że teraz ten sprzęt jest bardzo podstawowy. To nie są wielkie inkubatory, zresztą tutaj Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy też obiecała pomoc i na pewno wesprze takie działania.
Mhm.
Ten sprzęt, który my dziś kupujemy, to są podstawowe rzeczy, ale bez nich nie da się funkcjonować. To są rurki intubacyjne, to są takie specjalne plasterki dla wcześniaków, które pozwalają czujni- utrzymać czujnik pulsoksymetru.
No tak. Mhm.
To są opatrunki, to są takie elementy, które pozwalają właśnie utrzymać stały przepływ powietrza w C PAP-ie, żeby, albo w respiratorze, żeby dziecko mogło oddychać, a żeby pielęgniarka nie musiała dusić tej pompki przez ileś godzin.
Mhm. Okej.
I to jest w ogóle coś nieprawdopodobnego, jak ludzie są fantastyczni i ofiarni, bo Kasia Dyńska pierwsze, co zrobiła tak intuicyjnie, to na pomagam kropka p l stworzyła taką zbiórkę.
Mhm.
Jeśli wpiszemy po prostu w Google na ratunek ukraińskim wcześniakom, to można wejść do tego linku i dorzucić od siebie grosz i naprawdę nie ma znaczenia, jaka to jest kwota, bo myślę, że to jest też tak, że jedno dobre serce i drugie dobre serce i potem są miliony dobrych serc i z tego powstaje naprawdę coś istotnego, coś ważnego, za co możemy ten sprzęt kupować.
Mhm. Mhm.
Też bardzo jestem wdzięczna tym firmom, które ofiarowały nam sprzęt, ofiarowały też lekarstwa, które albo kupuje, albo otrzymuje Fundacja Neonatus, która w swoim statucie ma możliwość kupowania leków.
Mhm.
I tutaj we współpracy z Polską Misją Medyczną ten sprzęt i lekarstwa będą dostarczane. Ale zgłaszają się na przykład do nas indywidualni lekarze z innych krajów, którzy są tak poruszeni i tą sytuacją, która jest na Ukrainie, i tym, co my robimy, i oferują swoją pomoc.
Mhm. Pomóc.
I też przesyłają to, co mogą. Z, właśnie taka grupa lekarzy z Holandii się zgłosiła, też Dzięki pani psycholog z Polski, która nas połączyła.
Mhm.
Zgłosiła się do nas takie wydawnictwo Incubator Podcast ze Stanów Zjednoczonych, z Miami, które przeprowadziło wywiad z panią profesor i ze mną i założyło w Stanach Zjednoczonych zbiórkę.
Biurkę.
I już zebrali dwadzieścia tysięcy dolarów, które nam zamierzają przesłać na zakup sprzętu i powiedzieli, że oni nie przestaną, będą zbierać dalej. To jest coś niesamowitego, jak bardzo y, świat jest poruszony tym, co wydarzyło się na Ukrainie.
Mhm.
My też mamy świadomość i tutaj y, wiemy, że zarówno y, polski rząd, jak i prezydentowa, y, pani prezydentowa, jak i y, pani profesor Helwich, krajowa konsultant w dziedzinie neonatologii, robią wszystko, żeby doprowadzić do ewakuacji y, noworodków do Polski.
Mhm. Kłac.
Już został stworzony taki system, który pozwala y, przekazać dane medyczne, dane dzieci i z jednym opiekunem, na ogół z mamą, te dzieci będą miały miejsca w polskich szpitalach.
Mhm. Mhm. Polsce.
W związku z czym nasza druga akcja, która też będzie bardzo potrzebna, to jest akcja Paczuszka dla maluszka, czyli pakiecik dla krochitki. I tutaj zbieramy zarówno rzeczy, jak i środki na to, żeby kupić wyprawkę. Tylko żeby to nie były dwa kaftaniki, tylko żeby to było coś, co tej mamie, która raptem znajduje się w obcym kraju, nie będąc przygotowaną na to, że tutaj będzie potrzebowała mieć pełne osprzętowanie związane z przyjściem na świat dziecka, nie tylko wcześniaka.
Mhm. Jasne. Mhm. Mhm.
Chcemy zapewnić właśnie takie pakiety, które będą na pewno zawierały te wszystkie podstawowe rzeczy, jak pieluchy, podpaski poporodowe, kosmetyki, ubranka, przewijaki, ale też w zależności od potrzeb mam, na przykład będzie to wózek, będą to bujaczki, w zależności od tego, co mama będzie potrzebowała, będzie specjalna ankieta i będzie kontakt zarówno bezpośrednio mamy z nami, z, z fundacją, ale też lekarze będą wiedzieli o tym, że mogą do nas się zwrócić i powiedzieć, to jest taka mama, która będzie potrzebowała tego, tego i tego i będziemy też indywidualizować te paczuszki, tę pomoc.
Mhm. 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 Tę pomoc.
Także bardzo zgłosić się, bardzo zachęcam do tego, żeby albo napisać do nas maila na biuro małpa koalicja dla wcześniaka kropka p l.
To gdzie się zgłosić, powiedz, jak ktoś będzie chciał słuchaczy pomóc?
Wszystkie informacje też będą na naszej stronie internetowej w w w kropka koalicja dla wcześniaka kropka p l i na naszych profilach na Instagramie i na Facebooku. I można też poprzez D M-a na Instagramie albo w wiadomości prywatnej na profilu Fundacji Koalicja dla Wcześniaka na Facebooku do nas napisać. Bardzo będziemy wdzięczni zarówno za y, pomoc taką rzeczową, jeżeli ktoś już ma starsze dziecko i ma rzeczy w dobrym stanie, które chciałby przekazać, to bardzo zachęcam, a ja z kolei dziękuję Osobie, która nam zgodziła się przechować w, ma- w magazynie wszystkie te rzeczy.
Mhm. Mhm.
To, to jest właśnie coś niebywałego, jak pojawia się tyle takich dobrych dusz, które gdzieś były wokół nas, a nawet o tym nie wiedzieliśmy i w takich sytuacjach mówią, ja pomogę, co jeszcze mogę zrobić, już nie dziękuj, tylko powiedz, co mam jeszcze zrobić. To jest fantastyczne.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę. Elżbieta Brzozowska była Państwa gościem.
Dziękuję bardzo.
Rzeczpospolita Babska.